Hej, tutaj Klaudia z kanału Kwietniowa Babeczka. A dzisiaj chciałabym Wam popowiadać o tym, z czego składają się zestawy do haftu krzyżykowego. Najpierw chciałam zacząć od zestawu z kanwą z nadrukiem od firmy Joy Sunday. To jest ten zestaw i robię właśnie taki zestaw z Maryją. To jest ten obrazek. Ale że już otwierałam zestaw z Maryją, to chciałam Wam pokazać zestaw, którego jeszcze nie ruszałam. Oprócz tego, że sprawdzałam, czy wszystko w nim jest. Więc taki zestaw z Joy Sunday to są zazwyczaj podróbki oryginalnych jakichś wzorów. Ja sobie je zamawiałam na AliExpress. I z tego, co widziałam, to Joy Sunday produkuje kanwy z nadrukiem na 11 CT i na 14 CT. No i taki zestaw zawsze z Joy Sunday jest w takiej fajnej torbie. Nie jest to zwykła po prostu plastikowa torba, tylko można ją używać jeszcze później. Jest taka grubsza po prostu. No i otwieramy torbę. Na stronie tytułowej macie oczywiście nazwę firmy, napisane, że jest to zestaw do haftu krzyżykowego, informacje na temat tego, że to jest kanwa z nadrukiem, co zawiera ten zestaw, czyli mulinę, kanwę, igły i instrukcję. Oczywiście macie podgląd na to, jak będzie wyglądać już gotowa wersja obrazu, nazwę tego haftu i to jest ważna informacja i właśnie zobaczycie potem, że nie każda firma daje tą informację na obrazku. Rozmiar kanwy, gęstość kanwy to jest 14 CT i będziemy to wyszywać dwoma niteczkami. I rozmiar całkowity obrazka to będzie 34 na 47 cm. Tu mamy nasz wzór obrazka na wypadek, gdyby ta kanwa z nadrukiem na przykład nam się zalała i nie bylibyśmy pewni, gdzie są jakie znaki. Mi się zdarzyło, że zalało mi się wodą kanwa trochę w pewnym miejscu i korzystałam właśnie z takiej kartki. Albo czasem też na przykład nie jesteśmy pewni, gdzie jest dużo różnych znaków, czy to na pewno ten symbol, więc wtedy można sobie popatrzeć na tą kartkę. I tu macie ponumerowane i na tej kartce zaznaczone, które to jest 1, 2, 3, 4 i tutaj na dole było widać też numerki. Ta kartka Wam pokazuje, Wszystkie numery muliny, jakie mają symbole na tej kartce, bo te symbole z tej kartki będą inne niż na kanwie. To jest trochę irytujące dla mnie, że nie ma tych samych symboli, tylko trzeba szukać. To jest trochę kombinowania moim zdaniem. I informację, że to jest pełny krzyżyk. W niektórych zestawach macie półkrzyżyki, petitki, backstitch. Tutaj będą same krzyżyki. I to jest 150 na 214 krzyżyków. No i tutaj macie kanwę z nadrukiem. I na kanwie macie legendę z wszystkimi numerami mulin, jakie będą nam potrzebne, z symbolem i numerkiem też DMC. Kanwa z nadrukiem jest dosyć sztywna, ale wydaje mi się, że wystarczy się do niej przyzwyczaić. Jeżeli ktoś jeszcze nie miał styczności w ogóle z zestawami z nadrukiem, to ten nadruk schodzi pod wpływem wody. Gdy skończymy właśnie haftować, to po prostu ręcznie myjemy, pierzemy ten haft i wtedy wszystko sobie ładnie schodzi. Jeżeli się haftuje i coś nam zostaje, to nie ma co się tym przejmować, jeżeli coś prześwituje, bo to potem zniknie. No i tu mamy mulinę. 40 kolorów. I tak jak mówiłam, igiełki. Zazwyczaj to są dwie igiełki w zestawach z Joy Sunday. I macie tu też zaznaczone, że to jest na 14 CT dwoma nitkami. Te nitki są już pocięte na metrowe niteczki. Jeżeli to jest dla kogoś za długa nitka, to można sobie to spokojnie przyciąć. Albo po prostu, jeżeli to jest dwie nitki, no to składać na pół jedną nitkę i tak haftować. Ja tak robię często. Fajne kolorki. I co jest fajne w zestawach z Joy Sunday, na woreczku z tyłu jest instrukcja obsługi haftu krzyżykowego. Fajne rzeczy, jak podzielić mulinę na 6 nitek, jak haftować nadrukowaną i nienadrukowaną kanwę. Takie podstawowe informacje, żeby na przykład umyć ręce, zanim się siądzie do haftu. No i jak potem uprać kanwę i jak ją uprasować. Fajnie. Więc to jest zestaw z Joy Sunday. Tu mam kolejny zestaw, już też odpakowany, ale nie mam z tej firmy innego zestawu i raczej nie chciałabym mieć. Nie podoba mi się to, ale no to kwestia gustu. Firma DIY Cross Stitch.
W takim zwykłym plastikowym pakowaniu macie podgląd na to, jak będzie wyglądał hafcik skończony. Ten wydruk jest takiej sobie jakości już sam w sobie. Tu macie wzór, właśnie też jakby Wam się kanwa z nadrukiem zalała, albo chcielibyście coś sprawdzić na tym podglądzie. Moim zdaniem to też jest mało czytelne. No malutkie to jest, mogliby to zrobić na przynajmniej 2 razy takiej wielkości, żeby był ten obrazek. No i tyle w tym było z takich kartek. A zaraz już Wam pokazuję, jak wygląda kanwa i cały zestaw. O, wypadło mi coś. Aha, okej. Tu jest mulinka do tego zestawu, 22 kolory. I tutaj na legendzie mamy, zgadza się, 22 kolory. Też to jest papierowy taki organizer. I myślałam, że mi wypadła jakaś mulinka, ale po prostu w tle jest tyle tego koloru, że dali nam osobno pociętą już mulinę też na metrowe właśnie paski. I jest napisane, że to numerek 10. Aha, czyli tutaj na tym organizerze jest tylko jedno pasemko tego koloru, a tutaj reszta. No, moim zdaniem mogli to wsadzić po prostu dwie dziesiątki, albo gdzieś na końcu właśnie dać kontynuację, że to jest więcej dziesiątki. Nie musieli tego tak robić chyba, tak mi się wydaje. Ale no, mamy to. I kanwa z nadrukiem znowu. Ja mam ją na Q-snapie. Mogłam ściągnąć, ale nieważne. Robiłam sobie ten zestaw, jak byłam w szpitalu, jak porodziłam. <laughs> Więc tutaj coś zaczęłam, tam coś też robiłam. Tu jest też legenda z boku i podgląd. Ogólnie kanwa też jest sztywna, ale w tym zestawie nie ma żadnej wzmianki na temat tego, jaka to jest kanwa, czy to jest 11 CT, czy 14 CT. Jest tylko pokazane, jaki będzie rozmiar końcowy obrazka w centymetrach i w krzyżykach. Nie ma też iloma nitkami to wyszywać. A to nie zajęłoby im dużo miejsca, żeby to dopisać. Więc to jest taki minus. I patrzyłam potem właśnie na stronie, z której to zamówiłam, z której to dostałam. No i oni mają tą informację na stronie, ale moim zdaniem to powinno być razem w zestawie. Bo nie każdy potem chce szukać na stronie internetowej, co iloma nitkami. A wielkość haftu musiałam po prostu patrzeć też chyba w zamówieniu.
Ja wolę zestaw z Joy Sunday, plus kanwa jest zabezpieczona, a tu mi się tutaj pruje, więc będę musiała sobie to też zabezpieczyć. Na razie nie siadam do tego haftu, mam inne hafty do roboty, na tym mi nie zależy, więc leży na razie w szafie. Pokazałam Wam już dwa zestawy, a to jest trzeci zestaw. Jeszcze nie miałam styczności w ogóle z tym zestawem, on też leży i nie wiem, czy się doczeka swojej kolejki, czy kiedyś go sprzedam. Zamówiłam go na AliExpress. Classical Cross Stitch. Macie tutaj informację na temat ilości krzyżyków, jest to 600 na 240. Jeżeli to będzie na 11 CT, to będzie miało 150 na 69 cm, a jeżeli 9 CT, no to wtedy 180 na 81 cm. Ja mam wersję 11 CT, która też mi się już średnio podoba. Wolę już drobniejsze kanwy, więc jeżeli to w ogóle będę chciała haftować, to zastanowię się nad tym, czy po prostu nie robić kanwy z nadrukiem, tylko ją sprzedać, a sobie zrobić to na kanwie bez nadruku. Na przykład na 16, 18, może jeszcze drobniejszej. Bardzo podoba mi się ten obrazek i myślałam, że sobie go zrobię właśnie do salonu, ale mam teraz czerwonego kapturka, więc nie będę zaczynać kolejnego takiego wielkiego projektu. Tutaj macie na pierwszej stronie informację na temat ilości kolorów. Jest to 60 kolorów. Domyślam się, że będą same krzyżyki. Nie będzie żadnego backstitcha ani nic. Tu nam pokazuje iloma nitkami. Nie wiem czemu, ale jedenastkę pokazuje, że będę miała robić dwoma nitkami. Ciekawe, bo zazwyczaj 11 to jest czasem mało w niektórych miejscach. A nie, jest napisane. Chyba w zależności od zestawu albo nie wiem czego. 3 niteczki. Będę musiała sobie to przetłumaczyć. No i tu mamy po prostu kartki ze wzorem właśnie. Mimo to, że mamy kanwę z nadrukiem, to znowu mamy dodatkowo książeczkę z wzorem. A na ostatniej stronie macie pokazane, który numerek, który fragment obrazka nam przedstawia. Dobra. A w którą stronę to otworzyć? W drugą. To jest ogrom muliny. I znowu organizer jest papierowy. 60 kolorów rzeczywiście. Bardzo ładne te kolorki, nie? Żywe. Aż chciałoby się haftować od razu. I tych kolorów jest aż tyle, że macie po prostu mulinę ekstra tutaj w woreczku.
Na pewno mają naklejki, które kolory to są. Nie będę otwierać tego woreczka, ale chciałam Wam właśnie ten zestaw pokazać, dlatego że jest tyle ekstra mulin. Zobaczcie, ile tego różu tu jest. No, fajne te kolorki, mega mi się podobają. Aż bym chciała to pohaftować, ale nie mogę. No, mam tutaj kanwę z kapturkiem przy sobie. I zobaczcie na kolory na kapturku. Te szarości. Czekajcie, przybliżę Wam. O, te szarości wszystkie. Czarny. A zobaczcie te kolory. <laughs> Jest różnica, co? Takie żywe. Chciałam Wam pokazać, że zestawy się różnią między sobą. Nawet właśnie jeżeli to jest kanwa z nadrukiem, to każda będzie miała jakieś plusy i minusy może. Ja najbardziej lubię na razie Joy Sunday, ale tej na przykład jeszcze nie próbowałam, więc nie wiem. W sumie pokażę Wam, bo nie pokazywałam kanwy, jak wygląda. Nie zmieści mi się oczywiście ona cała. Na sprawie mojego wzrostu, nie? Jak patrzę na to, to symbole są równo, tak jak w Joy Sunday, fajnie. Trochę wygląda blado to w porównaniu z Joy Sunday. Są też dwie igiełki. Jest okej. Podoba mi się to. Może nie sprzedam, <laughs> może kiedyś to zrobię, tą kanwę. Dodam tylko, że wszystkie z tych zestawów, które Wam dotychczas pokazałam, to była chińska mulina. To były wszystkie zestawy z AliExpress. Nie, ten DIY był też na pewno chiński, ale zamawiany chyba z VIP Cross Stitch. Ten zestaw z DIY Cross Stitch jest bardzo popularny tutaj w Wielkiej Brytanii. No ja nie jestem tego fanką. Dopiero zaczęłam, ale już mi się po prostu to nie podoba i nie mam zamiaru kupować kolejnych zestawów z tej firmy. Kolejny zestaw to już jest kanwa bez nadruku. One Room. I mamy tutaj oczywiście mulinkę, jedna igiełka. Znowu organizer papierowy. Domyślam się, że mulina chińska. Jedna bobinka, kanwa zabezpieczona tylko z jednej strony, reszta nie jest zabezpieczona, więc będzie się pewnie pruć. Trzeba będzie sobie zabezpieczyć. No i taka książeczka. Z tyłu mamy nazwę firmy i podgląd na gotowy wzorek. Co mnie wkurzyło, to to, że ten wzorek nie będzie tak wyglądał, bo to nie jest taka kanwa jak na obrazku. I nie haftujemy tła, więc to nie będzie tak wyglądało.
Ja wiem, że to jest podróba oryginalnego wzoru, no, więc trochę się zawiodłam. Myślałam przez jakiś czas, że właśnie mam taką inną kanwę do tego, że dali inną, ale nie. To jest po prostu Aida. Więc miałam to haftować, ale stwierdziłam, że nie, że kupię sobie kiedyś inną kanwę, inny materiał. Nie wiem, czy mam tak iść? Chyba tak. Albo i nie. Czy tu jest tylko jedna strona? Tak. Okej. Grubszy papier. No tu mamy kartki ze wzorem. I tutaj mamy informacje takie ogólne, że materiał to Aida 14, biała. Będzie to 122 na 130 krzyżyków. No i końcowa wielkość to jest 22 na 24 cm. Tutaj mamy legendę. Najpierw tam pokazuję ala kolor na kanwie, potem symbol, ilość niteczek. Mówią, że to jest DMC kolor. No, numerek DMC i mniej więcej opis, jaki to jest kolor. Czy to jest czarny, jakiś rodzaj różowego, oliwkowy. Tu widzę, że to są jakieś inne, to pewnie są pełne krzyżyki, a tu jest coś innego. Tu jest, domyślam się, backstitch, ale nie jestem pewna, no bo to po chińsku chyba napisane. Więc znowu taka legenda. I tu po prostu mamy numerki z tego organizera 1, 2, 3, 4 i tutaj jest po prostu numerek DMC. Tak się prezentuje ten zestaw. Nie haftowałam go, nic takiego właśnie zestawu, więc nie jestem pewna, jak to będzie. No jestem zawiedziona tym materiałem, że tam jest w podglądzie inny materiał niż w rzeczywistości. To taki minus. I ostatni zestaw, jaki bym chciała Wam zaprezentować, to zestaw z Coricamo. Jest to zestaw ze świętym Antonim. Zakupiłam go, gdy byłam jeszcze w ciąży. Zrobię go kiedyś dla mojego syna Antosia. Na razie czeka w kolejce. Wyciągamy z folii. Pierwsza strona, znowu nazwa firmy, tytuł tego zestawu. 147 na 200 krzyżyków, rozmiar w zależności od tego, jaka kanwa jest, więc po prostu drukują jedną stronę dla obu zestawów i żeby nie musieć robić osobnych w różnych językach. Nazwa tego zestawu. No i tu mamy wzór graficzny. To są już zwykłe drukowane kartki, nieśliskie. Tu mamy legendę.
I tutaj wszystkie mulinki są na organizerze też takim papierowym, ale inaczej to wygląda niż te chińskie, prawda? To wydaje się być robione bardziej, no tam to pewnie też ręcznie, prawda? Przez Chińczyków, ale to nawinięte jakby ręcznie, numerki są napisane ręcznie. Mamy igiełkę przyczepioną. Jest kanwa. Ja wybrałam chyba 14, ale też bym wolała na drobniejszej sobie to wyhaftować. Więc może to zostawię sobie do czegoś innego. To jest kanwa bez nadruku znowu, tak chciałam. Dobra. Tu mamy tą kartkę z tym, żeby wiedzieć, która z tamtych kartek pokazuje nam który fragment obrazu, nie? No i tutaj mamy, jak to jest napisane, krzyżykowy tutorial, jak się wykonuje krzyżyki, więc fajnie. Podoba mi się to. Ale chyba znowu nie jest napisane na zestawie tak naprawdę, jaką wybraliśmy opcję. Mogliby to po prostu zaznaczyć długopisem i iloma niteczkami to robić. Wydaje mi się, że nie było to napisane. Nie. No, ale to polska firma i taki zestaw. Zapomniałam dodać, że mulina w tym zestawie to Madeira. To nie jest chińska po prostu mulina. Taka jak z tych zestawów z AliExpress. Więc będę też próbować coś innego, jakiś inny rodzaj muliny. Więc czekam na ten moment. <laughs> Ja więcej zestawów nie mam, tak mi się wydaje, z jakichś innych. Mam jeszcze z Joy Sunday. Ale poza tym chyba nic nie mam z innych firm. Nie mam żadnych oryginalnych zestawów, więc nie do końca jestem pewna, jak one wyglądają. Tyle, co od innych hafciarek widziałam. A to są takie, które ja sobie zamawiałam na początku i Coricamo to chciałam spróbować inną firmę. No i byłam po prostu pod wpływem emocji, jak zobaczyłam, że mogłabym wyhaftować świętego Antoniego dla mojego syna.
Chciałam Wam po prostu pokazać, że zestawy różnią się między sobą. I moim faworytem jest Joy Sunday, bo ma dużo właśnie takich informacji przydatnych, jaką tą kanwę wybraliśmy, iloma nitkami haftować. Pokazuje instrukcję, jak wykonywać ten haft od razu, więc super. I ma tą fajną folijkę, to jakiś głupi szczegół, ale wydaje mi się, że coś takiego, co wyróżnia właśnie tą firmę, że się tak bardziej postarali może. Wydaje mi się, że teraz coraz bardziej ludzie zwracają uwagę na takie duperele, powiem. Ja na przykład lubię, jeżeli kupuję coś właśnie z Etsy szczególnie i to są małe jakieś firmy, to są prywatne w sumie osoby, które coś sprzedają i miło jakoś napiszą notkę dla mnie albo ładnie zapakują ten swój produkt. Ja zwracam na to uwagę i zawsze mnie cieszą takie właśnie małe detale. Nie wiem, czy Wy zwracacie uwagę na takie rzeczy. Może dzięki temu filmowi któraś z Was będzie chciała spróbować czegoś nowego, jakiegoś zestawu. Niektóre osoby kompletują sobie wszystko same, ale myślę, że taki zestaw to też jest fajna opcja. Wiadomo, że kosztuje to więcej niż samemu skompletowanie muliny i kupienie materiału, ale czasem też nie mamy jak kupić dokładnego wymiaru tkaniny i musimy kupić większą, więc wtedy to może wcale nie wychodzi taniej. Muliny musimy kupić całe motki, a nie na przykład tylko ilość na 10 krzyżyków, więc są plusy i minusy takich zestawów na pewno. No i dziękuję Wam za dzisiejszy filmik i do zobaczenia w kolejnym.